Wszyscy czy nie?
Ciekawe.
Nie,
Leży, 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 leży.
Co ty dajesz? Dobra.
Leży przez krzaka, ja pierdolę.
To żyje.
Leży.
Nice, dobra.
Lasek, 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 lasek.
Jeszcze.
Biorę X-Paka.
Siemano widzowie, zostało bardzo mało do wbicia, żeby przejść barierę 2000 subów, także na 2K Special robię dla was Instagrama, na którym będę wrzucał z wami SS-y, jak i odbędą się dla was konkursy na tym oto Instagramie. Także zachęcam do zostawienia suba oraz łapki pod filmem. No i to tyle z mojej strony, pozdro. Go, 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 go.
To dawajcie pod wyspę. Grałem bez jednego, jak sądziłem, więc spoko.
H1 free, H1 free. H1 lata, H1 lata, mid. Dobra, wylądowała na koła.
Się pakuj, kurwa, bo nas zaraz rozjebią. Leży jeden, leży jeden.
Nie rozjebią, kurwa.
Kam! Proszę chomika.
Pomocy meteoryt.
Chodźcie konie. Bijemy, bijemy nasi meteoryty.
Meteoryt.
Wyłaź.
Leży przez krzaka, ja pierdolę.
Leży, leży.
Boże, to nasz, kurwa.
Leży H1.
Niebieski taki.
Hektor dwóch.
Wszyscy czy nie?
Ciekawe.
Nie,
Leży, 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 leży.
Co ty dajesz? Dobra,
Ja pierdolę, ale bomba.
Co ty dajesz?
H1 ich my?
To moja, to ja, to ja.
Dobra, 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 dobra.
Ty, oto ham.
Go.
Kurwa, cześć, że ja mówię. A.
Poczekamy spokojnie.
Nie wysiadajcie.
Wysiadł mi. Wjebałem Getera.
Nie wiem, jak ja kurwa tego nie trafiam, ja pierdolę.
Dawaj go.
Konektor X-Paka jeździ.
Dobra, i śpiewamy.
Tak, ma wyspa.
Raz,
Leży jeden. Wyspa, wyspa, chodźcie.
Duście
Biorę GTR, biorę Lexusa i biorę.
O kurwa, do naszego strzeliłem, sorry.
Ja się napierda.
Lasek są.
Biorę ich GT, Lexusa jak coś.
Ja już wybiebałem prawie.
To żyje.
Leży.
Nice, dobra.
Lasek, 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 lasek.
Jeszcze.
To jest last?
A ja jestem! Nie
Kurwa, mów zjeb.
Mówię Lexus.
Biorę X-Paka.
Kolejny leży trzeci.
Wszyscy znowu.
Ty kurwa jebana.
Się kogoś zabić.
Pierdolony.
Jedyna sytuacja była taka, że jeździliśmy w AUHC i mówiliśmy, że bijemy się jako Akademia UHC i cały czas się...
Go domki.
Jeszcze.
Każdy ready?
No dobra, tylko ja prowadzę, bo Kasper ich wpierdala jak zawsze.
Dobra. Pod tego, pod spalony.
Jak to dwie ekipy jadą.
Hamwika.
Wysiąść?
My się na jakie fury bijemy?
Nie,
Niebieskie.
Nie, nie wyjebią was, spokojnie.
Na torach wysiedli, dawajcie na torach, wysiedli.
Kurwa, chodźcie, wsiądźcie, wsiądźcie, wsiądźcie. Widzieliśmy szary.
Leży jeden.
Niebiescy, dawaj.
Szary, help, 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 szary.
Nie bijemy z tymi typami, czy bijemy się? Dobra, bijemy się.
Leży jeden.
Leży drugi.
Leży.
Leży drugi.
Trzeci. Czary.
Trzeci.
Jesteśmy.
Mam jeszcze.
Kurwa, nam auto stało w miejscu, nie dało się wsiąść do niego.
Dobra.
Gdzie jesteś?
Kurwa jebana.
Czwarty, czwarty.
Easy ósmy, easy ósmy, easy ósmy.
To ja czterech, Hydra 4.
Na pewno.
Nieźle, nieźle.
Ja się
Pierdolę, nie mogę, nie mogę.
A czejcie, oni są tak
Ej, chłopaki, za jednego, za Kubu.